Demony, opętanie, zniewolenie przez złego ducha. Od wieków te kwestie interesowały ludzi. Część osób wierzy w złe moce, inni uważają, że coś takiego nie istnieje. W Kościele katolickim funkcjonują egzorcyści, którzy mają pomagać osobom owładniętym przez demony. Czym zatem jest opętanie i zniewolenie człowieka przez złego ducha?
Opętanie to taki stan, w którym człowiek już właśnie stracił swoją wolność. Nie może w sposób swobodny decydować o swoim życiu. Opętanie może się pojawiać nie wiadomo skąd, nagle, natomiast przyczyny opętań zwykle są stosunkowo łatwe do zobaczenia. Natomiast stan zniewolenia przez złego ducha to taki stan, kiedy nasza wolność jest ograniczona, ale nie jesteśmy jej pozbawieni.
Zamanifestował się przede wszystkim przez przeróżnego rodzaju zniewolenia, w jakich siedziałem. Zniewolenie od narkotyków, od, od alkoholu, zniewolenie kłamstwem. Przeróżne rzeczy, które są właśnie działaniem wpływu złego ducha na nasze życie.
Nie radziłem sobie w seksualności z kobietami, gdzie spojrzałem, tylko patrzyłem jako na kobietę jako rzecz, a więc y, tylko żeby ją, y, żeby siebie zadowoli, zadowolić i, i troszeczkę po prostu ta seksualność mnie niszczyła. Niszczyła mnie całkowicie, tylko patrzyłem o tym, żeby wyjść na miasto i gdzieś tam szukać kobiet.
Medycyna jako taka nie zajmuje się opętaniem i demonami, ponieważ jest to bardziej dziedzina religii i wiary. Medycyna próbuje to klasyfikować, klasyfikować sobie na dwa sposoby, przynajmniej psychiatria. Albo jako zaburzenia nerwicowe, albo jako już treści psychotyczne.
Według egzorcystów zły duch może nas zniewolić również wtedy, gdy zajmujemy się magią i czarami.
Do przyczyn trzeba zaliczyć każdą otwartą formę współpracy ze złym duchem. Mam tutaj na myśli wszystko to, co jest związane z magią. Korzystanie z wróżb, noszenie jakichś przedmiotów, które miałyby dać szczęście, czyli zabobony, jakieś amulety, pierścień Atlantów jest teraz popularny. Wywoływanie duchów, żeby się dowiedzieć, jak to jest na tamtym świecie.
Ja osobiście sama nie, ale babcia kolegi zdarzyło się, że mi wróżyła ze zwykłych kart i zawsze wychodziły jakieś bardzo pesymistyczne wróżby typu śmierć w rodzinie, choroba, ale nie za bardzo się to sprawdzało tak naprawdę.
Jest to y, gra wyobraźni i nic więcej. Jeszcze nikt ducha nie pomacał i chyba nie pomaca. Natomiast y, wyobraźnia, fantazja ludzka jest bez granic i ona wszystko może y, sobie wyprodukować, nazwijmy to tak.
Myślę, że żadne złe duchy nie istnieją. To jest, kurczę, jakaś bzdura, nie wiem, ludzie sobie wymyślają jakieś głupoty i w nie wierzą.
Przypominam sobie taką pacjentkę, która, którą niedawno przyjmowaliśmy do szpitala, która była przekonana, zresztą nie jedna taka osoba była, było wiele takich osób tutaj, że jest owładnięta przez duchy. I ten duch jakby różne rzeczy tej osobie robił, przykre bardzo dla niej.
Ta osoba korzystała z usług egzorcyzmów, ale te egzorcyzmy jakby nie, nie wpływały na, na, na poprawę jakby tej pacjentki, nie wpływały, żeby ona się lepiej czuła. Natomiast po zastosowaniu leczenia w oddziale, zastosowaniu neuroleptyków czy leków na schizofrenię, ta pacjentka poprawiła się. Nagle te wszystkie dolegliwości ustąpiły i ona wróciła do normalnego kontaktu z rzeczywistością.
Jak będzie wyglądało leczenie takiego pacjenta, jeżeli na przykład lekarz psychiatra również jest osobą wierzącą? Czy te dwie kwestie nie będą się kłóciły?
No jest tu pewna trudność, dlatego że medycyna jest nauką empiryczną, która polega na doświadczeniu, badaniu i stwierdzaniu faktów. I w tym momencie jakby trzeba się kierować racjonalnie, racjonalizmem. Natomiast demonologia i wiara chrześcijańska, czy, która mówi o demonach i zniewoleniach, oparta jest na objawieniu.